Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym poradniku, w sumie to oddzielnym takim niż to miało miejsce w poprzednich poradnikach, ponieważ zrobiłem na temat AWP poradnik w zbiorczym poradniku na temat mapy The Inferno po stronie, czy de_mirage po stronie CT i w tym momencie wszystko powycinałem, te wszystkie informacje dotyczącego grania AWP po stronie CT na de_mirage, więc teraz będą wycinki właśnie z poprzednich poradników dotyczących mapy de_mirage, więc ja już uciekam i miłego oglądania wam życzę. Cześć! Pokażę wam, jak karabinami snajperskimi zagrywać z danej pozycji na bombsite A. No i tutaj jest opcja, jeśli macie dużo, jeśli macie na przykład, zdobyliście na przykład też po przeciwniku AWP, tak? To z tą AWP, gdy gracie na BS A, to należy zagrać albo właśnie tak jak już wspomniałem Augu, na tikecie i sobie patrzeć rampę na przykład, bądź gdy tam leży też oczywiście na początku smoke, tak? Załóżmy, że tam jest smoke, tak? Na przykład od teammate'a rzucony i my możemy sobie spokojnie wcelować na konektor i tym samym pomóc na przykład przeciwnikowi, czy naszym koledze, <laughs> czy przeciwnikowi, nam mamy sobie pomóc, tak? Naszym kolegom z drużyny. No i naszym koledze z drużyny, który na przykład kryje od gali, tutaj możemy sobie spokojnie przeciwnika zdjąć strzałem w ciało, bądź tutaj wychylając z lewej strony, gdy przeciwnik wychyla z lewej strony, tak, to możemy z underground też go wyciągnąć i spokojnie pomóc naszym kompanom z drużyny na midzie. I oczywiście, gdy nie traficie pierwszego strzała z awki, tak, strzału, oczywiście, a tak sobie mówię strzała, bo to tak nonszalancko bardziej słychać. No i tak, jak nie traficie pierwszego strzału przeciwnika, nie teraz, później, nie przeszkadzać mi. No, jak nie traficie pierwszego strzału w przeciwnika, to będzie problem, ponieważ może on was spokojnie zdjąć, ale wtedy jak nie traficie, to musicie szybko się cofnąć i najlepiej właśnie jak się cofacie, to szybko celownik w dół, głowa w dół, żebyście nie dostali właśnie od razu strzałem z kałacha w banie. I w tym momencie możecie się wcelować dalej albo tutaj w apsy pomóc koledze z drużyny, albo właśnie się wcelowując już z tej strony w sandwich, gdzie może dany przeciwnik się pojawić. Bądź też możecie się wychylać z tej strony i takiego kolejnego strzału nie zmarnować i takiego przeciwnika zdjąć, tak? Na przykład też jak przeciwnik dorzuci smoka, tak, z tej strony, to możemy albo się wcelować tutaj na apsy, albo po prostu zaskakiwać go, zaskakując go Wchodząc tutaj na tą stronę tej skrzynki i tutaj już kolejnego fraga zdjąć, albo tutaj wyżej się wspiąć na tą deskę. W tym momencie też możemy zaskakiwać takiego przeciwnika, strzelając w Tetrisa, tak? No i też jak na przykład nie wyjdzie dokładnie smoke przeciwnikowi, że na przykład tutaj będzie i jest one way, to tak samo możemy sobie tutaj takiego przeciwnika oczywiście na kucaku trafić, który plantuje na przykład bombę. Bądź też po prostu skanować to miejsce, to na pewno też damy radę go trafić, więc też jak ten smoke leży, tak, w ten sposób, to możemy też na przykład prefire'ować przeciwnika, który będzie wychylał z apartamentu z tej strony, ponieważ tu jest ta ściana, tak, tu jest te wyjście na górze, na połowie tych tutaj torped, tak? I wtedy możemy sobie takiego przeciwnika zeskanować strzałem w ciało. I oczywiście strzał lądując z tej strony. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o granie awką ze strony Ticketa. I oczywiście polecam wam też zagrać awką, gdy gracie po stronie, gdy krycie po stronie bardziej connecta. Tutaj ze schodów, tak, też co jest spokojnie tą awką przeciwnika zdejmować. Bądź też tutaj szybko oddawać pre-fire, tak, cyk, trafiając szybko przeciwnika oczywiście. Uprzednio zachowując prędkość, żeby była jak najbardziej zmniejszona, tak? Czyli, że wychylacie szybko, kontrujecie klawiszem A i trafiacie przeciwnika w głowę bądź w ciało, tak? W zależności od tego, gdzie patrzycie i z jakiej pozycji. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o granie awką na BS-ie A. Oczywiście też możecie pomóc tutaj koledze, na przykład grając w tej pozycji, patrząc galę, tak, czy ktoś nie wyleczy tutaj z podziemi i tak dalej, i tak dalej. To już zależy od was. No i też możecie sobie tutaj sobie zagrać w ten sposób, że wasz kolega z drużyny was podsadza i tak. I sobie możecie tutaj grać z tej pozycji oczywiście też takiego przeciwnika zdejmując, zaskakując go. I też możecie sobie popatrzeć z tej pozycji, na przykład kucając bardziej, czy ktoś tutaj nie wychyla, tak. No i to by było na tyle. Oczywiście wasz kolega z drużyny może w ten sposób was podsadzać, tak? I patrząc z connecta, a wy patrzycie z tej strony rampę, tak? I w ten sposób taki ogień pozycyjny, bardziej z dwóch osób zrobiony. Możecie pokryć sobie dwie pozycje connecta i do tego rampy, tak? Uprzednio na przykład rzucając też smoka w apartamenty i w tym momencie macie do dyspozycji bez obaw, że tutaj wyjdzie przeciwnik za smoka, ponieważ rzadko wychodzą ze smoka z apsów, ponieważ jest bardzo to ryzykowne, ponieważ można dostać z różnych stron i dobrze o tym przeciwnik na pewno wie, dlatego nie będzie się starał tutaj ryzykować i wychylać z apartamentów. I w tym momencie możemy sobie tutaj poczekać, tak, aż przeciwnik będzie nam tutaj wbijał z tej pozycji palących, żeby sobie spalić pozycję. O Jezu, nie udało mi się. Pozycję piwnic, tak? Undergrounda. I w tym momencie na przykład też możecie zrobić taki trik, że jak będą rzucać przeciwnicy smoka w waszą pozycję, tak? To możecie właśnie sobie rzucić tutaj z tej strony, gdy już leci, tak? Gdy na przykład tutaj leci, leci się odbija, to wyrzucacie Polaka, tak? Potem smok ląduje z tej strony i wy będziecie mogli sobie tutaj na przykład poprosić o flesza, żeby jakiś wasz kolega rzucił tutaj górą, tak? Gdzie kryje na przykład apsów bądź rampy, fleszuje, czyli zaraz poleci flash z tej strony otworzony, czyli że fleszuje, cyk, wy wychylacie, robicie szybkiego quick scope'a i strzelacie przeciwnika, który będzie tutaj wychylał z alejki na przykład, albo tutaj. No i to by było na tyle. Oczywiście możecie też sobie, gdy macie większą kontrolę nad midem, możecie rzucić sobie palaka tutaj i palić całe tutaj skrzyneczki z tyłu i przeciwników, którzy będą potem wy się chowacie oczywiście i wychylacie i sobie możecie w ten sposób kolejnego fraga załapać. A oczywiście uprzednio po flashu, tak, rzucacie sobie takiego palaka i zdobywacie kolejne fragi w ten sposób. No i ten palak też możecie wykorzystać, jeśli chodzi o smoka, który będzie chciał wykorzystać przeciwnik, żeby wam tutaj zasłonić tą daną pozycję na oknie, tak? No i to by było na tyle, jeśli chodzi o granie AWP na midzie. I co tu jeszcze dużo mówić, możecie... A, jeśli chodzi o granie też AWP na midzie, jeśli się wychylacie pierwsi, to najlepiej sobie oczywiście stanąć z tej strony, ponieważ widać wam tylko bark i kawałek głowy, tak? I tułowia. Więc z tej strony najlepiej się tak ustawić, że cyk, szybko kucacie, tak, oddajecie strzał. Bądź też bardziej się wychylając, ale bardziej ryzykując to, że dostacie prefire'a, tak? Z awki. Ale też możecie sobie spokojnie tutaj stanąć, tak, z tej strony Tego przeciwnika zaskakując, który by się na przykład spodziewał, że będziecie w tym rogu, a wy będziecie trochę wyżej i was nie trafi i wy tym samym będziecie mogli szybciej zareagować oczywiście. Ale to też jest to też zależy od tego, jakiego respa macie, tak? To możecie zrobić taki trik. Gdy się respicie na przykład z tej strony bardziej, tutaj z przodu na mida, to spokojnie możecie sobie tutaj tak biec, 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 tak? Skoczyć, rozbić tutaj. Tu szybko kucając, cyk, robiąc pierwszego fraga. Bądź jak nie macie zbytnio dobrego movementu i za szybko nie będziecie na tym midzie, to wtedy pokryć sobie z tej strony, tak? Szybko, szybki skok, cyk. I się cofacie, tak? Już nie wychylacie dalej. I wtedy możecie wcelować się tutaj w apartamenty, gdy nie są zasmokowane. Takiego przeciwnika też zdjąć i pomóc naszym kolegom z BSA A. Możecie też się zająć bardziej pomaganiem, tak, wsparciem, tutaj dorzucając smoka, bądź flasha, tak, górą na przykład, żeby na przykład gdy już wjeżdżają przeciwnicy na Tetrisa, to żeby tutaj oflashować ich i trochę ich zająć na Tetrisie. I wtedy nasi koledzy mogliby dorzucić palaki, nejdy i tak dalej i się zająć już kryciem BSA A już samemu. Wtedy wy już jak zrobicie swoją pomoc, to możecie się zrotować tutaj na schody, tak, i kryjąc sobie już na przykład mida z pozycji ticketa, tak, i tak dalej, i tak dalej. A to w zależności od tego, co przeciwnik robi, jakie info dostajecie od waszych kolegów i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj też jest fajna opcja, żeby wam pomógł kolega z drużyny, bądź random, żeby wrzucał wam tutaj flasha górą, tak? Znaczy z tej pozycji nad wasze okno, na przykład się ustawia z tej pozycji, tak, i robi mały kroczek w tył, tak, i może już biec dalej sobie na BSAB, a wy w tym czasie szybko się wychylić, tak, cyk, tego przeciwnika flashowanego zdjąć. Oczywiście. Czyli, że jak to wygląda? Macie tutaj respa, tak, dobrego. I wtedy tak, wybiegniecie, wybiegniecie. Skaczecie tu, cyk, rozbijacie wenty. Pyk. Przeciwnik już będzie na tej pozycji, tak? Za wami i wtedy będzie flashował. I takiego flasha powinien przeciwnik tutaj dostać, gdy będzie wychylał. A żeby to wam udowodnić, to wam pokażę, o co mi chodzi. Czyli że sobie biegnie, biegnie. Pyk, dostaje na chwilę, ale dostaje na tyle, żeby właśnie zostać oszołomionym lekko i wtedy nasz kolega może z takiego fraga spokojnie zdjąć. Oczywiście tego flasha możecie zrzucić trochę inaczej, ponieważ źle go rzuciłem. Myślałem, że pamiętam skąd rzucam, ale bardziej tutaj celując na tą antenę, tak?
Wtedy ten flash powinien wlecieć bez problemów. Raczej. O, trochę oślepia, ale na tyle, żeby właśnie takiego przeciwnika zdezorientować, wytrącić ze skupienia, wcelowania się w tą pozycję naszą i tym samym my będziemy mogli szybciej go zdjąć. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o granie na pozycji mida z AWP. I tutaj nie ma żadnej innej filozofii. Oczywiście możemy też dodatkowo rzucić sobie smoki, żeby pomóc naszemu na przykład koledze z gali, tak? Tutaj na przykład dosmogować tą pozycję, żeby sobie wszedł tutaj na... A, myślałem, że doskoczę, ale za mało rozbieg miałem. Żeby pomóc po prostu koledze, który jest na gali, tak? Sobie sprawdzić tutaj na krześle, czy ktoś nie jest, tak? Bądź na przykład tutaj sobie trochę sprawdzić i wyżej sobie tutaj kucnąć, tak, i takiego przeciwnika też zdjąć z M4 bądź z jakiejś innej broni. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o to. I też możemy dopomóc naszemu koledze, który stoi na schodach, żeby nie dostał pleców od undergrounda, gdzie konektem będą wjeżdżali. To możemy mu pomóc, rzucając takiego smoka, tak. Taki smok ląduje sobie tu w konekcie i ten nasz kolega może sobie spokojnie skampić, czy to bliżej sobie tutaj podejść, tak, i na przykład przeciwnika z M-ki. No i to by było na tyle, no. Albo po prostu wejść, pomóc nam dodatkowo z mida, celując się w tą pozycję, tak. Czyli, że tutaj możecie sobie pomóc, rzucając sobie smoka. Na przykład gdy wychylacie, rzucacie sobie smoka z tej strony. Tak, tutaj was nie widać, wy widzicie wszystko, tak? Przeciwnik was też nie zobaczy, ponieważ to jest taki smok, który tutaj będzie widział tylko czapę waszą, ale nie do końca, tak? W tym momencie możecie też sobie oddać strzał z awki, na przykład gdy gracie na midzie, więc tutaj sobie możecie zrobić smoka, tak? Czy bardziej o, z tej strony i wtedy cyk, przeciwnika wychylając szybko trafić. Albo też po prostu rzucając flesza, tak? Cyk. I wtedy tutaj takiego fleszonego przeciwnika zdjąć. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o kry. No i tutaj możecie też się ustawić czy to z awką, gdy na przykład macie dużo awek, to możecie też zagrać z awką na gali, tak, tutaj się wcelowując, nie oddając też. Oczywiście możecie zagrać z kolegą, tak, tutaj smokujecie sobie na przykład. I tutaj jest buścik, tak.
Tutaj możecie się ustawić na smoka, wtedy was przeciwnik nie wyczai, nie będzie się was spodziewał, że tu stoicie. A jak bez smoka, to możecie sobie tutaj tą pozycję też patrzeć, bądź tutaj ławkę, tak, czy ktoś tutaj przy ławce nie jest. To też spokojnie możecie tego przeciwnika wyciągnąć, tu się ustawiając też. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o taki poradnik czysto wycięty, sklejony z wycinków z poprzednich poradników na temat grania AWP. I zrobiłem to w takim właśnie teraz, jak oglądacie, osobnym poradniku, bo chciałem to zrobić w taki sam schemat poradników, co na mapie The Inferno. I mi się zapomniało <laughs> na końcu mi się przypomniało, że przecież zrobiłem osobny poradnik na temat grania AWP w CT, niżeli taki zbiorczy podczas wszystkich pozycji. Więc no, w tym poradniku, jak widzieliście, to samo, to no sorry, ale nie chciało mi się już od nowa robić osobnego poradnika, ogólnie od wszystkiego zaczynać, więc to było tak tylko jednorazowo. Myślę, że przy kolejnych poradnikach na innych mapach to będę musiał zobaczyć, w jakiej chronologii są te poradniki na moim kanale i tak się potem dostosuję do kolejnych map. Więc ja się z wami żegnam, subujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli chcielibyście zobaczyć jakieś inne tematy w tych poradnikach nowych. I to by było na tyle. I dzwonek, walnijcie w dzwona. Tak. Bo to nie wiem, czy dochodzą te moje materiały, czy nie. Więc ja już się z wami żegnam, miłego dnia wam życzę i cześć!